Historia wydobycia zaczyna się w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Po odnalezieniu płytkich złóż węgla wypłukiwanych przez rzekę Czarniawkę, Reden zakłada kopalnię, na której polu obecnie się znajdujemy. Nazwę kopalnia zawdzięcza pięknej pruskiej królowej, Luizie Mecklenburg von Strelitz. To tu zaczyna bić przemysłowe serce Zabrza. Rewolucja przemysłowa przyniosła nie tylko nowe możliwości, ale także wiele wyzwań. Powstające huty, odlewnie i inne zakłady potrzebowały paliwa, potrzebowały mocy. Leśny teren obfitował w surowce, jednak to okazało się za mało. Oczy skierowano ku mało popularnemu wówczas minerałowi. Węgiel kamienny stał się podstawą ówczesnej energii. Państwo pruskie miało wiele szczęścia. Okres początków przemysłu przypadł na karierę człowieka, wybitnego inżyniera, wizjonera, hrabiego Fryderyka Wilhelma von Redena. To właśnie jego pruski król jako mistrza górniczego skierował na Śląsk, by pozyskiwać nowe areały, nowe możliwości pod wydobycie węgla. Jednak początki kopalni okazały się być szalenie trudne i niebezpieczne dla naszych przodków, pracujących tutaj górników. Największym zagrożeniem okazała się być woda. Obecna zarówno na, jak i pod powierzchnią ziemi, wlewając się do górniczych chodników, stanowiła ogromne zagrożenie. Technologia parowa nie wystarczała. Była droga i stosunkowo mało efektywna. Jednak na wykształceniu, wiedzy i wizjonerstwie hrabiego Redena można było polegać. Reden zaprojektował podziemny tunel, którym w naturalny, grawitacyjny sposób woda z kopalni Królowa Luiza odprowadzana była do rzeki Bytomki. Okazało się jednak w przyszłości, że był to też świetny sposób na transport węgla.